90% moich klientów, zanim zaczniemy współpracę, walczy o pozycję w wynikach wyszukiwania na YouTubie. Też tak robisz? Bo ja tak robiłem na swoim kanale przez bardzo długo i w ten sposób walczyłem o 15% ruchu na platformie, a 70% ruchu, który pozwala Ci dać YouTube, zupełnie ignorowałem. Dzisiaj wiem, że tak naprawdę jest jeszcze gorzej, bo nie dość, że miałem kilkukrotnie mniejszy potencjał na wyświetlenia, to jeszcze wielokrotnie zmniejszałem szanse na to, że coś w ten sposób sprzedam. Dlaczego tak jest? Jak powinno się w takim wypadku działać? No i kiedy od tej zasady są wyjątki? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Zróbmy sobie takie porównanie do hipermarketu. Wyobraź sobie, że wchodzisz po jedną konkretną rzecz do sklepu. I co? No kończy się tak jak zwykle, czyli wychodzisz z 20 zupełnie innymi, a co miałeś kupić, to w ogóle zapomniałeś. No i teraz pytanie jest, czy na YouTubie chcesz koniecznie być tą jedną rzeczą, po którą szedłeś i w końcu jej nie kupiłeś, czy nie lepiej być tymi 20, które <laughs> wziąłeś przy okazji? Bo zastanów się, jak często w ogóle wchodzisz na YouTube'a po to, żeby czegoś wyszukać. No, może jesteś wyjątkiem i jednak zawsze wchodzisz tylko po to, co wyszukujesz. Wtedy pytanie się nasuwa, czy jak otworzysz stronę główną i coś tam wpiszesz, to nie zdąży cię przypadkiem wcześniej zainteresować coś innego na stronie głównej, a nawet jak wpiszesz już to tą wyszukiwarkę i znajdziesz film, który cię interesuje, temat, który cię interesuje, to potem się pojawiają podpowiedzi albo następny film. I pytanie brzmi, ile tak realnie na YouTubie oglądasz filmów, które faktycznie wyszukałeś, planowałeś, a ile jest tych, które potem zostały ci polecone, czy wcześniej zostały ci polecone. No i YouTube nie udostępnia oficjalnie takich danych. Natomiast agencje, inni youtuberzy, czy to samo widzę u swoich klientów, wrzucę screena od mojego klienta, gdzie ewidentnie widać, że wyniki wyszukiwania to jest zdecydowana mniejszość. Czy są kanały, gdzie wyniki wyszukiwania to jest większość? Jestem przekonany, że są, natomiast u mnie jest bardzo dużo wyników wyszukiwania jeszcze zanim zmieniłem tematykę i zanim zmieniłem podejście, bo jestem tą osobą, która się bardzo dużo nauczyła na własnych błędach, ale te kanały nie korzystają z tego potencjału, z którego by mogły i nie sprzedają tak skutecznie, jakby mogły, co widzę dokładnie na swoim kanale, bo wiem, które filmy mi sprzedawały, a które nie i to właśnie nie były te, które były znajdowane w wynikach wyszukiwania. Więc zazwyczaj 10 do 20% to są wyniki wyszukiwania, a z kolei 60, 80 nawet procent to są szeroko pojęte podpowiedzi. To jest albo strona główna, albo podpowiedzi pod filmem. Pozostałe tam kilkadziesiąt, kilkanaście procent to są Źródło zewnętrzne lub bezpośrednie wejścia na film z jakiegoś linku. Bo algorytm wbrew pozorom wie lepiej od nas, co my chcemy oglądać. Algorytm bardzo dobrze bada nasze potrzeby, patrzy, co oglądamy. Jeśli na przykład zainteresujemy się jakimś tematem, to później będzie nam na stronie głównej pchał dosłownie ten sam temat. Więc pytanie brzmi, co zrobić, żeby się tam właśnie znaleźć? Żeby znaleźć się na stronie głównej, znaleźć się w tych podpowiedziach. No są dwa warunki, które musisz spełnić, robiąc film, natomiast o tych warunkach powiem Ci za chwilkę, bo najpierw chciałbym Ci wyjaśnić jeszcze jeden aspekt, dlaczego to jest właśnie takie istotne, dlaczego nie sprzedasz tak skutecznie przynajmniej swojego produktu lub usługi, jeśli będziesz polegać na wynikach wyszukiwania. Wyobraź sobie, że jedziesz na wakacje i tam poznajesz rodzinę podobną do siebie, no i się zaprzyjaźniacie. I w pierwszy dzień tej znajomości ktoś z tej rodziny, powiedzmy, że ojciec tej rodziny, po rozmowie, że czym ty się zajmujesz, mówi: słuchaj, no ja zajmuję się czymś, co ty dokładnie potrzebujesz. Mam produkt czy usługę, którą dokładnie potrzebujesz. Ta usługa jest droga. No i co? I tak od razu bez zastanowienia pójdziesz w to i stwierdzisz, kurczę, no fajnie, poznałem dopiero gościa dzisiaj, to wydam u niego kilka tysięcy złotych, bardzo chętnie, bo brzmi przekonywująco. No nie działa to w ten sposób. No ale jeśli spędzicie tydzień na tym urlopie i się faktycznie poznacie, zaprzyjaźnicie i na przykład po urlopie się jeszcze spotkacie gdzieś na piwo, a potem pojedziecie jeszcze na dwa weekendy rodzinnie, a może znowu jeszcze na jedne wakacje. I po takim czasie, w momencie, gdy jesteście przyjaciółmi, czy przynajmniej dobrymi znajomymi, to jeśli dojdzie do dokładnie tej samej sytuacji, do propozycji jakiejś usługi, czegoś, no to ufasz takiej osobie i stwierdzasz, okej, no znamy się już nie od dziś, tak? Trafia to w moje potrzeby? Trafia. Mam na to budżet? Mam. Nie muszę mieć dodatkowych jakichś potwierdzeń. No po prostu jeśli kogoś znam, to nie mam oporów, żeby od niego kupić. Dlaczego to mówię? Bo nasz mózg ma problem z rozróżnieniem kogoś, kogo oglądamy regularnie na YouTubie, od kogoś, kto jest naszym znajomym i go widujemy po prostu regularnie. Podświadomie, mimo że świadomie wiemy, że to jest YouTuber i że to nie jest osoba, którą znamy, to podświadomie zaczynamy tej osobie ufać. Czujemy, jakby była naszym znajomym, dobrym znajomym albo nawet przyjacielem i chętniej od takiej osoby kupujemy. Jeśli wejdziesz na YouTube'a, wpiszesz w wynik w wyszukiwarkę jakieś hasło i znajdziesz film i on ci odpowie na twój problem, jest bardzo duża szansa, że nigdy już nie zajrzysz do tego twórcy. Oczywiście część osób pewnie wejdzie na stronę tego twórcy, może algorytm podpowie też inne filmy, nie mówię, że nie, ale co do zasady Większość osób trafia raz i już nigdy nie wraca do danego twórcy. I to jest właśnie ten przykład. Dopiero żeśmy się poznali, a ja ci chcę już coś sprzedać. Natomiast w momencie, gdy działasz poprzez podpowiedzi, gdy swoje filmy nastawiasz na podpowiadanie, na to, żeby YouTube je sugerował po prostu widzom, to YouTube już zadba o to, uwierz mi, <laughs> żeby podpowiedzieć osobie, która raz trafiła na twój kanał, kolejne 10 czy 20 filmów, a ta osoba po jakimś okresie, po obejrzeniu tego materiału, tych wszystkich materiałów, uzyskujesz jej zaufanie i zaczyna po prostu odczuwać to tak, jakby cię znała i dużo chętniej od ciebie coś kupi. No dobra, ale od tej zasady są wyjątki, więc zanim jeszcze przejdziemy do tego mięska, czyli jak nakłonić algorytm do tego, żeby faktycznie podpowiadał twoje filmy, to powiedzmy sobie, kiedy niekoniecznie to musi tak działać i kiedy warto jednak się pozycjonować na wyniki wyszukiwania. Po pierwsze, nie musisz w ogóle tego robić na swoim kanale. Twój kanał będzie świetnie działał, jeśli w ogóle nie będziesz walczyć o wyniki wyszukiwania. Natomiast kiedy warto to zrobić? Kiedy faktycznie wiesz, że jest jakiś temat, który jest bardzo często wyszukiwany i ten temat musi być bardzo blisko twojego tematu głównego. Znaczy to musi być taki film jak każdy inny, o tym samym co zawsze, tylko po prostu używasz jakichś haseł, które będą się wyszukiwać i będą znajdowane w internecie. Co się dobrze ogląda? No, jakieś mini kursy, na przykład o jakiejś aplikacji, recenzje, to są rzeczy, które się dobrze wyszukują. Natomiast to nie są rzeczy, które z drugiej strony dobrze sprzedają, więc taki ruch trzeba bardzo przemyśleć i na pewno nie powinna to być większość twoich filmów. To może być taka bramka do reszty twojego świata. Twoim zadaniem jest po prostu znaleźć tych ludzi, którzy gdzieś tam idą po tą jedną rzecz, tak, w tym hipermarkecie i po drodze im spróbować sprzedać, czyli pokazać im 10-20 innych filmów, tak żeby oni nie wyszli tylko z tym jednym filmem, który wyszukali, tylko właśnie żeby wyszli z 10, 20 i wyszli z poczuciem, że ci ufają, że cię znają. Więc musisz w trakcie tego filmu im pokazać, jaka jest wartość w całym twoim kanale. Nakłonić może do zobaczenia innego materiału, czy do przejścia na stronę główną w jakiś sposób, no nie wprost prawdopodobnie. No dobra, no ale teraz mięsko. Jak nakłonić w takim razie algorytm do tego, żeby pokazywał twoje filmy w podpowiedziach? No przede wszystkim dwa warunki, tak jak powiedziałem. Pierwszy, algorytm musi wiedzieć, o czym są twoje filmy, o czym jest twój film, bo inaczej nie będzie wiedział, z kim ma go sparować. Jak to najprościej zrobić? No ogromna spójność tematyki na kanale. Jeśli masz 100 filmów o tym samym, o tej samym temacie mniej więcej, to jeśli zrobisz 101, algorytm będzie przekonany, że ten film jest dokładnie o tym samym. Jeśli nie masz spójności, że skaczesz na jeden temat, raz na drugi, algorytmowi dużo dłużej zajmie zorientowanie się, o czym ten jest film i kto chce go tak naprawdę oglądać. Kolejnym krokiem tutaj będzie na pewno już w tytule, już w miniaturze danie znać, o czym jest dany materiał i co najważniejsze, do kogo jest skierowany, a do kogo nie jest skierowany. Czyli staramy się odsiać natychmiast tych, którym potencjalnie ten film się nie będzie podobał, no po to, żeby dać bardzo mocny znak algorytmowi, słuchaj, ci ludzie w ogóle w to nie klikają, a tamci klikają i chcą oglądać więcej. Idąc dalej, jak ktoś już kliknie w ten film, to powinieneś jak najszybciej go utwierdzić w przekonaniu, że dobrze tutaj kliknął i jeszcze raz odsiać tych, którzy ewentualnie kliknęli i nie byli zainteresowani, czyli powiedzieć, dla kogo jest ten film. Ten materiał jest dla przedsiębiorców, którzy chcą sprzedawać przez YouTube. Ja to mówię w tytule, w miniaturze i mówię to też na początku filmu i mówię to potem w całym filmie, po to, że jeśli ktoś nie chce sprzedawać na YouTubie, tylko chce tylko i wyłącznie zdobywać wyświetlenia, to lepiej, żeby sobie stąd po prostu uciekł. A jak ktoś nie jest zainteresowany YouTube'em, tylko TikTokiem albo Instagramem, to też nie chce, żeby tego oglądał, bo nie do tych ludzi potem chce trafić, bo nie tym ludziom później chce sprzedać swój mentoring 1 na 1, czy inne tańsze ewentualnie produkty. A drugi warunek, jaki jest, żeby algorytm chciał polecać nasze filmy, no to jest spełnienie tej potrzeby takiej YouTube'owej. YouTube chce, abyśmy jako widzowie jak najdłużej byli na platformie i żeby wyświetlać nam po prostu jak najwięcej reklam. I to jest na pewno niepodważalna prawda, jaki jest cel YouTube'a. Jak to zrobić? No musisz zrobić miniatury, tytuły, które się chętnie klikają, ale tak jak powiedziałem, że klikają to tylko ci ludzie, którzy są faktycznie tym zainteresowani. A po drugie, musisz robić materiały, które chętnie się oglądają. Nie tylko merytoryczna wiedza, to nie wystarczy. Znaczy, to jest oczywiście niezbędny element całości, natomiast trzeba to mówić w sposób ciekawy i budować tą narrację tak, żeby faktycznie tego widza doprowadzić do końca filmu, no bo wtedy najdłużej zostanie na platformie, co równocześnie jest twoim celem, bo jeśli widz zostanie do samego końca na filmie, to jest duże prawdopodobieństwo, że jest po prostu z niego bardzo zadowolony, a jak jest z niego zadowolony, to jest większa szansa, że sprzedaż. Teraz jak to zrobić z konkretnymi poradami, krok po kroku, na każdym etapie rozłożonymi na drobne kawałeczki, opowiadam w tym filmie, ale ten film może się to jeszcze nie pojawiać, dlatego, bo będzie dopiero za tydzień, więc jeśli nie pojawia się w tym momencie, to zostaw koniecznie suba, a jeśli jest, to widzimy się tam już za chwilę. Na razie, cześć!